Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku warsztatu Scootive. Dzisiaj na nasz stół weźmiemy sobie taką hulajnogę i wymienimy w niej już lekko zużyty grip tape. Także do wymiany naszego grip tape'u będzie nam na pewno potrzebny nowy grip tape. Do tego przyda nam się klucz, żeby obrysować sobie całość na podejście. Nożyk do tapet, ostry. Oraz w niektórych przypadkach będzie nam potrzebna opalarka do ściągnięcia starego grip tape'u, jeśli klej bardzo mocno trzyma i grip tape się rwie. I jeszcze na naszym stole znalazło się coś takiego. To nam się nie przyda, ale fajnie, że jest Was tak dużo i może kiedyś uzbieramy na kolejny przycisk. Dobra, także zabierzmy się do wymiany grip tape'u. Bierzemy sobie naszą hulajnogę, bierzemy nożyk, wyciągamy trochę ostrza i podważamy od góry grip tape bądź od dołu. Najlepiej w narożnikach po prostu będzie najłatwiej odchodził. Podważamy sobie, chowamy nożyk i teraz z jednej i z drugiej strony pamiętajcie, żeby podważyć, bo to jest bardzo ważne, żeby ten grip tape nam schodził równo. Mamy podważone i teraz zapieramy się o hulajnogę, o kierownicę. Odrywamy sobie i zaczynamy odrywać sobie grip tape równo, powoli do góry. Jak widzicie, nam zszedł cały grip tape bez problemu. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, klej będzie zostawał, czy będzie się za mocno trzymała, rwała, to wtedy bierzemy opalarkę, może też być suszarka. Włączamy, podgrzewamy sobie. W tym momencie klej się będzie rozpuszczał. Jak jest cieplutki, to dużo łatwiej odchodzi i powinniśmy bez żadnego problemu zerwać stary grip tape. Dobra, przechodzimy do naklejania grip tape'u. Bierzemy sobie grip tape. Ja zawsze odklejam sobie całość po prostu. Odklejam sobie całość. I teraz celuję sobie, gdzie chcę, żeby ten potworek tutaj był. Ja chcę, żeby był na środku, więc ustawiam go sobie na środku.
Równiutko do obu krawędzi. No, trochę krzywo. Jak coś, to żeby poprawić, możemy oderwać grip tape. Będzie nadal się kleił, to nie jest większy problem. Ustawiamy go sobie równiutko. Pyk. Jest równo. Doklejamy na całym tutaj tej płaskiej jakby powierzchni. Jak już mamy tak naklejony grip tape, to mamy parę metod przyklejania go. Pierwszą, najprostszą jest po prostu wycięcie grip tape'u w prostokącie od tego miejsca do tego miejsca i tutaj nasze końcówki przy kółkach i przy headtubie nie będą miały na sobie grip tape'u. Do tego mamy jeszcze taką, że przód nie będzie miał grip tape'u i tył będzie zaklejony. I na całość. Żeby było najładniej, mi się najbardziej podoba, jak grip tape jest naklejony na całość, więc w tym przypadku nakleję go na całość. I teraz tak. Zacznijmy sobie od przodu. Bierzemy sobie nożyk, patrzymy, gdzie mamy krawędź tutaj headtube'a i nacinamy go sobie, nacinamy sobie grip tape zaraz przy naszym headtubie. Pyk. I zjeżdżamy, opierając nożyk o headtube, dociskając tak jakby bok nożyka do headtube'a, zjeżdżamy do samego jego końca. Pyk. Z jednej i z drugiej strony. Możemy sobie wyciąć całość do samej góry. Pyk. I pyk. I teraz, jak już mamy tak wycięty grip tape w ten sposób, doklejamy go sobie tutaj do naszego przodu. Pyk, pyk. Doklejamy go sobie. Przed wymianą grip tape'u albo możemy zdemontować kółko i wtedy będzie łatwiej, albo ja lubię sobie utrudniać życie oczywiście, więc zostawiłem sobie kółko. I teraz jeśli nie mamy kółka, naklejamy do samego końca i wycinamy po prostu dziurę. A jeśli mamy kółko, to robimy tak samo jak w tym przypadku, czyli celujemy zaraz obok kółeczka Tylko żeby go nie pociąć. Pyk. I tak samo. Dociskamy do hamulca, do kółka. Grip tape i z jednej, i z drugiej strony. Tak samo wycinamy go do końca, żeby ładnie nam tutaj wszystko naszło na tutaj tą część deku. No. I jak już tu ładnie przykleiliśmy i tu ładnie przykleiliśmy, to teraz możemy przejść do obrysowywania sobie konturu naszego podestu. Bierzemy do tego imbus, w tym przypadku szóstka Etika. I teraz tak. Zaczynamy sobie pięknie. Imbus bierzemy, po prostu dociskamy do samego krańcu podestu i szorujemy o papier ścierny. Na papierze będą się robiły takie białe linie. I obrysowywujemy sobie cały dek dookoła. Z jednej strony, tutaj jeszcze poprawię przy samym kółku i z drugiej. Teraz bierzemy sobie nożyk. Ja przy odcinaniu krawędzi zawsze wysyłam sobie go trochę więcej, żeby mi było po prostu łatwiej, a nie na takim malutkim skraweczku to ciąć, tylko zawsze wysyłam sobie trochę więcej. I zaczynamy. Ja zaczynam od przodu. Tutaj wkładam sobie nożyk, lekko nacinam podest i tak jak docinaliśmy przy headtubie, dociskam do podestu nożyk i lecę po białych liniach. Robimy to pod delikatnym kątem, plus minus 45 stopni i jednym płynnym ruchem obcinamy całość. Pyk. Z jednej strony i to samo robimy z drugiej. Nacinamy sobie. Pyk. I jednym płynnym ruchem do samego końca lecimy.
Ok. Obcięliśmy sobie krawędzie podestu. Teraz możemy zacząć wycinać te dwa brzydkie paski. Dociskamy sobie ten pasek, dociskamy sobie albo do hamulca i wycinamy go w miejscu, gdzie hamulec łączy się z podestem, albo w tym przypadku jak nie mamy hamulca, to do krańca podestu. I z chirurgiczną precyzją wycinamy ten kawałek. Tutaj już niestety będzie ciężko z obrysowaniem tego, dlatego wycinamy to dociskając i sprawdzając nożykiem po prostu, w którym miejscu jest krawędź. Teraz tu możemy sobie spróbować obrysować, na przykład małym imbusem albo końcówką imbusa, w tym przypadku jak ja mam. Sobie możemy obrysować krawędź podestu przy kółku. Pyk, pyk i pyk. I teraz tak samo. Nożyk i lecimy. Robimy sobie delikatne nacięcie, tak jak ja tutaj w tym przypadku. I odcinamy do samego końca, przechodząc koło kółeczka. I teraz tak samo z drugiej strony. Docinamy do krawędzi. Możemy sobie ten grip tape lekko podtrzymać w tym miejscu, tylko uważajmy, żebyśmy się nie pocięli, bo te noże są naprawdę ostre.
Ok, zrobiłem sobie malutkie nacięcie, tak jak tu widać już. I teraz przechodzimy do całego końca. Ok. I w tym miejscu mamy już wycięte. Teraz przechodzimy do bardziej skomplikowanej rzeczy, którą jest wycinanie naokoło headtube'a przy spawach. Tutaj bierzemy sobie imbus i sobie obrysowywujemy, tak jakbyśmy brali długopis do ręki, obrysowywujemy sobie spawy. Obrysowałem sobie spawy, widzicie białą linię. I teraz wytnę po prostu po linii, jadąc nożem, dociskając go tak samo pod kątem plus minus 45 stopni. Bierzemy sobie ten kawałek papieru. Jak nie chce nam odejść, to jeszcze raz poprawiamy po prostu. Jeszcze bardziej staramy się naciąć grip tape w tych miejscach. Pyk. Tu nam ładnie odszedł. Tutaj też. Pyk. Do podważenia tego grip tape'u możemy sobie wziąć nożyk po prostu. Będzie dużo łatwiej, tak jak przy odklejaniu grip tape'u, to sobie podważamy te części, które po prostu chcemy wyciąć. I pyk, ładnie odeszły. Grip tape mamy już przyklejony, jeszcze zostało nam tylko wycięcie dziurki na śrubkę od hamulca i tak naprawdę skończyliśmy naszą robotę. Dociskamy sobie tą śrubkę, też możemy ją wziąć i obrysować po prostu dookoła. Albo przynajmniej spróbować, bo ze śrubką, jeśli nie wystaje ta śrubka, to będzie nam ciężko to obrysować.
Bierzemy sobie nożyk i dociskamy, prawie mając nożyk na równo z podestem, dociskamy go sobie do śrubki i lecimy naokoło. Dociskamy sobie teraz, już mamy śrubkę wyciętą, teraz wystarczyło doklepać wszędzie grip tape, w każdym miejscu i nasz grip tape mamy pięknie założony. Ja sobie odkładam rzeczy, a Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Jeżeli nadal macie problemy z wymianą Waszego grip tape'u w hulajnodze, napiszcie w komentarzu. Postaramy się Wam odpowiedzieć. Ode mnie to tyle. Siema!